Dzień dobry. Kiedy przychodzi ten czas, że kończą się wakacje, zbliża się jesień, osoby, które lubią zażywać kąpieli słonecznych, mają ku temu coraz mniej okazji. Można by nawet podejrzewać, że zaczyna się właśnie ta bledsza część roku. Ale niekoniecznie. A to dlatego, że istnieją przybytki zwane solariami, które do niedawna były wprawdzie uważane za zupełnie bezpieczne, oto bowiem nie wykorzystuje się w nich niemal promieniowania UVB, które miało być źródłem całego zła. Jednak w kontekście najnowszych badań wiemy, że to promieniowanie UVA może wyrządzić nam większe krzywdy. Stąd też warto posłuchać, dlaczego nie powinniśmy przesadzać z opalaniem na solarium. O mechanizmie opalania opowiadałem ze szczegółami już wcześniej. Mówiąc w dużym skrócie, promieniowanie ultrafioletowe mobilizuje zlokalizowane w skórze melanocyty do wydzielania i syntezy barwnika melaniny. Dzieje się tak dlatego, że wystawione na działanie promieni ultrafioletowych komórki skóry doznają silnych uszkodzeń DNA. A każde uszkodzenia DNA niosą ze sobą ryzyko zezłośliwienia się komórek. Zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę, że w wielu krajach, w tym również i w Polsce, intensywność promieniowania lamp do opalania jest znacznie, znacznie, znacznie większa niż intensywność promieniowania słońca. Przewyższa ona często nawet to, co dzieje się w krajach Europy Południowej i Północnej Afryki, kiedy słońce jest tam najwyżej na niebie. I to dlatego od 2009 roku Światowa Organizacja Zdrowia klasyfikuje wszelkie urządzenia do opalania jako wysoce kancerogenne, na równi z papierosami, a nawet polonem. Z przypadkami opalania w solarium można każdego roku połączyć ponad 500 000 przypadków nowotworów skóry, z czego 1 na 50 okazuje się być tym najgorszym z możliwych czerniakiem. Ryzyko wystąpienia tego nowotworu u osób, które regularnie korzystają z solariów, rośnie trzykrotnie, zwłaszcza jeśli nie mają one 35 lat, bowiem nasza odporność na działanie promieniowania ultrafioletowego nieznacznie rośnie wraz z wiekiem. Jakby tego było mało, promieniowanie ultrafioletowe powoduje starzenie skóry oraz obniża skuteczność działania układu odpornościowego, narażając nas na infekcje. Niewłaściwe korzystanie z solarium może także prowadzić do uszkodzenia wzroku oraz wystąpienia zapalenia skóry. Opalaniu często towarzyszy wydzielanie endorfin, przez co można się od niego uzależnić. Skóra takich osób jest biologicznie przynajmniej o 10 lat starsza od nich samych. Najbardziej niepokojące jest to, że organizowane w wielu krajach na całym świecie kampanie mające na celu uświadamiać społeczeństwo o niekorzystnych i szkodliwych skutkach opalania w solarium nie wpływają na opinię młodzieży, która ciągle uważa, że opalona skóra wygląda zdrowiej niż blada oraz, co być może gorsze, że aby nabrać atrakcyjnego kolorytu trzeba przynajmniej raz, a dobrze, mówiąc kolokwialnie, się zjarać. Często słyszy się też, że wizyty w solarium pozwalają wytworzyć witaminę D, ale prawda jest taka, że w pogodny dzień wystarczy 15 minut na darmowym słońcu, aby zapewnić sobie dobową dawkę tej substancji.
Oczywiście, tak długo jak zachowamy umiar, możemy minimalizować ryzyko, ale musimy mieć świadomość, że nigdy się go nie pozbędziemy. Kilka wizyt w solarium każdego roku nie zagwarantuje nam nowotworu skóry, ale jego ryzyko, może choć wprawdzie nieznacznie, ciągle wzrosnąć, zwłaszcza jeśli nie mamy 35 lat, nie korzystamy z odpowiedniej ochrony itd., itd. Ponadto należy pamiętać, że każdy indywidualnie reaguje na słońce, dlatego opalanie, również to na solarium, powinno się konsultować z ekspertem, którym w tym wypadku jest dermatolog. Tym ulotkowym tekstem kończę na dziś. Dziękuję za Wasz czas. Zachęcam do odwiedzin Facebooka, do subskrypcji kanału. No i mam nadzieję, że do zobaczenia, do usłyszenia.